Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj omówimy sobie stylizację gwiazd podczas Grammy. Pierwszą gwiazdą w stylizacji od Gucci jest Taylor Swift. Taylor założyła, jak widzicie, czerwoną sukienkę, dość błyszczącą, podkreślającą figurę. I ogólnie powiem Wam, że w tej stylizacji podoba mi się Taylor. Ładnie wygląda, zresztą jej bardzo pasuje czerwony kolor. Zresztą ona od zawsze też maluje usta na czerwono. Tym razem także to zrobiła. I bardzo właśnie jej pasuje ten kolor, także super. Jeżeli chodzi o makijaż, no to tak jak już mówiłam, makijaż jest bardzo w jej stylu poprzez te czerwone usta. Tutaj widzę kreskę też na oku. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Kolczyki także w kolorze czerwonym, długie kolczyki. One mi się nie podobają, ale jakby całościowo pasują do tej kreacji. Nawet paznokcie ma czerwone, też widzę jakiś pierścionek czerwony. Także dużo tych elementów czerwonych. Buty czerwone, w sumie wszystko jest czerwone. Ale w przypadku Taylor ta czerwień jej nie przytłacza, także tu wszystko jest ok. Sama sukienka też mi się podoba, bo jest fajnie dopasowana, podkreśla właśnie jej figurę. Także naprawdę na plus. Fryzura też klasyczna, ładna, więc pierwsza stylizacja mi się podoba, więc dobrze zaczynamy. Jak jeszcze jesteśmy na samym początku, to powiem Wam, że nie będę tutaj Wam pokazywać zbytnio takiej jednej stylizacji bardzo kontrowersyjnej żony Kanyego Westa. No, zobaczcie sobie, jakby wejdźcie czy na jej Instagram, czy gdzieś w internecie, zobaczycie tą kreację. Bianka wyszła no prawie nago. Na początku, jak pozowała z Kanye, wyszła na czerwony dywan w takim płaszczu długim, ale od razu go na tym dywanie zdjęła i zaprezentowała się w całkiem przezroczystej, no bardzo cienkiej, nie wiem, siateczce, a pod spodem nic nie miała. Była totalnie naga. I powiem Wam, że oczywiście od razu ich wyproszono z tej gali i bardzo dobrze, ale dla mnie to jest totalna przesada, jak i zresztą pewnie dla całego świata. Chcieli pewnie uzyskać kontrowersję, ale to była aż za duża kontrowersja i nie podoba mi się jakby w jakim kierunku to idzie. No nie powinno być aż tyle tej golizny podkreślanej na czerwonym dywanie.
A jak sobie zobaczycie, to ona naprawdę była całkowicie naga. Więc to jest dla mnie żenujące. Nie mam szacunku do czegoś takiego i dlatego też tutaj nie będę Wam tego pokazywać. Po prostu sami sobie zobaczcie, jak jesteście ciekawi. A my będziemy kontynuować teraz dalej. Kolejną gwiazdą jest Sabrina Carpenter w kreacji od Jareda Elnera. I powiem Wam, że tak na pierwszy rzut oka to ta kreacja mi się podoba. Sabrina wygląda naprawdę w niej bardzo elegancko. Od razu widzę jej przepiękny makijaż i ten róż na policzkach. Ona też mi się kojarzy właśnie z tym różem. I naprawdę przepięknie wygląda. Ta fryzura, bardzo ładne upięcie, jej loki, no przepięknie wyglądają. Sukienka jest bardzo elegancka, satynowa, błękitny kolor, który bardzo jej pasuje. Ta sukienka podkreśla figurę, pomimo tego, że tutaj na biodrach są takie piórka, ale talia wyżej jest podkreślona, więc jakby to nie zaburza proporcji. Na dole też te piórka są, więc jakby to fajnie wszystko współgra. Więc ta stylizacja także mi się podoba, więc naprawdę fajnie zaczynamy. Następnie mamy Bilie Eilish w kreacji od Prady. No i ta stylizacja mi się nie podoba. No ta stylizacja wygląda bardzo męsko. Naprawdę wręcz totalnie zjadła ta stylizacja Billie. Ona jest naprawdę przepiękną kobietą, a no, w tej stylizacji tego nie widać. Jedyne co, no to też jakby jest takie zdjęcie, gdzie widać odrobinę jej oczy, gdzie tak okulary są delikatnie spuszczone. I to jest fajne, bo ona ma przepiękne oczy, ale całkowity look totalnie mi się nie podoba. No, ona jest tutaj bardzo przytłoczona. I też to nakrycie głowy, no to jest jakiś kapelusz. No nie, no beznadzieja. Dla mnie to jest totalna beznadzieja. Włosy spięte, więc w ogóle ich nie widać i też pod tym kapeluszem zresztą też są zakryte. Makijaż, no z tego co mogę zauważyć, makijaż jest dość naturalny, więc jakby makijaż jest bardzo ładny, tu mi się podoba, no ale i tak jakby ledwo co widać poprzez te okulary i całą tą stylizację i ten kapelusz. Koszula, jakaś marynarka, spodnie takie mega szerokie, w ogóle nie widać jej sylwetki, w ogóle nie widać proporcji. I nie chodzi mi o to, że w każdej stylizacji musi być pokazana ta sylwetka, No ale po prostu mi się to bardziej podoba. Gdzieś jak jest taki element zrównoważony tego wszystkiego, że jakby jest trochę dopasowania i trochę jakby szerokości, że tak powiem, no to wtedy jakby to wszystko jest takie zgrane, ale tutaj wszystko jest szerokie, więc mi się to totalnie nie podoba. Lady Gaga założyła kreację od Samuela Lewisa, jeżeli to dobrze wymawiam. No i wygląda bardzo mroczno. No całkowicie wszystko tutaj jest czarne wraz z jej włosami, a przy tym nie ma podkreślonych brwi, więc to też wygląda trochę, no tak mi się kojarzy gotycko. Też ten jakby wzór, ten taki gorset ciężki, no to wygląda tak gotycko. Też taka wielka biżuteria. No powiem Wam, że to mi się nie podoba. I niby tutaj właśnie talia jest podkreślona, dół sukienki rozkloszowany, to ogólnie kształt sukienki jest bardzo ładny, ale to, co się dzieje jakby u góry, jakby ten gorset, te takie wiązania, to mi się nie podoba. Fryzura też mi się nie podoba. Ta grzywka jest za krótka. Tutaj też coś się dzieje, takie paski po prostu źle wycięte, jak w przypadku Miley Cyrus, jak omawiałam stylizację ze Złotych Globów. No tu coś jest nie tak. Jeżeli chodzi o makijaż, to nie podobają mi się te niepodkreślone brwi, ale widać taki był zamysł, że tu niby tak mroczno, wszystko na ciemno, sukienka czarna, włosy czarne, a nagle nie mamy brwi, gdzie brwi są ramą w ogóle dla oka, dla twarzy i one dopełniają wszystko, więc to dla mnie osobiście to dziwnie wygląda, jak te brwi są totalnie niepodkreślone. Więc mi się to nie podoba, nie podoba mi się ten makijaż cały przez te brwi. Jakby wszystko jeszcze by było ok. Gdyby były brwi, to by ten makijaż mi się podobał, ale ich nie ma, więc nie podoba mi się. Cynthia Erivo założyła kreację od Louis Vuitton i powiem Wam, że ta kreacja mi się podoba. Naprawdę bardzo ładnie wygląda w niej Cynthia. Jest podkreślona talia i w ogóle podkreślona cała sylwetka. Przy czym dół sukienki jest taki delikatny, zwiewny, trochę lejący się.
Biżuteria, kolczyki też są ładne. Nie będę się tutaj tego czepiać, no jedyne to Wam powiem, zresztą tak samo jak omawiałam jej stylizację podczas Złotych Globów, no to mi się nie podoba ten kolczyk w nosie. No ale po prostu pewnie jej się podoba, na pewno jej się podoba. No ale mi nie. Ale sama kreacja mi się bardzo podoba. Te bransoletki też pasujące właśnie do kolczyków, super. No naprawdę przepięknie w tym wygląda. Jeżeli chodzi o te długie paznokcie, a raczej szpony, to mi się nie podoba. No ja jestem zdecydowanie fanką delikatnych, czy to makijaży, czy kreacji, czy paznokci, więc takie coś mi się nie podoba totalnie, ale już pominimy to. Makijaż bardzo ładny, brązy pasujące do niej, więc super. Cardi B założyła stylizację od Roberto Cavalli i wygląda w niej naprawdę bardzo ładnie. Jedyne, co tak mi się trochę nie podoba, to są te pióra. No ale krój sukienki bardzo ładny. Dopasowana sukienka, taka właśnie syrenka, więc jak najbardziej mi się podoba. Jeżeli chodzi o te właśnie no pióra, to nie. Jeszcze same cekiny ok, ale cekiny i pióra to już dla mnie za dużo, naprawdę. Makijaż przepiękny, fryzura przepiękna. No moim zdaniem Cardi naprawdę wygląda w tej fryzurze i w tym makijażu bardzo elegancko. Także super. Miley Cyrus w stylizacji od Saint Laurent wygląda naprawdę bardzo ładnie. Stylizacja jest niby klasyczna, prosta. Zresztą to już jest kolejny raz, gdzie Miley na czerwony dywan wybiera dość takie bezpieczne rozwiązania, klasyczne, które no mi się osobiście bardzo podobają. I naprawdę pięknie w tym wygląda. I powiem Wam, że jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to jest jej fryzura. Tak jak już Wam wcześniej wspominałam. Co tu się stało z tą grzywką? Ona tutaj ma niby normalną grzywkę, a tutaj jakieś paski. No to wygląda naprawdę źle. Ja nie wiem, kto jej tak zrobił i jakby kto ją tak wypuścił. No przecież nawet jak już zdarzył się jakiś wypadek, że ktoś jej tak uciął włosy, no to mogła sobie doczepić jakby te włosy. No chyba, że jej się tak podoba, ale mi się to nie podoba i to się tak rzuca w oczy.
No straszne to jest. Makijaż bardzo ładny, to muszę powiedzieć. Kreacja czarna, skórzana. Fajne jest tutaj to skrzyżowanie pasów właśnie na dekolcie. To wygląda naprawdę ciekawie. Trochę właśnie odsłonięty brzuch. Wszystko wygląda spójnie, ładnie, elegancko. Więc ta kreacja też mi się podoba, pomimo tych włosów. Alicia Keys w Dolce Gabbana totalnie przesadziła. No co tu się dzieje, no. Ten gorset, tego jest tak dużo tych zdobień, plus, no ja nie wiem, co to jest na głowie, co tam się wydarzyło. No przeogromne, nie wiem, kolczyki takie? Nie wiem, kolczyki, korona, wszystko tak połączone razem. No nie, no to jest po prostu jakaś tragedia. Makijaż jakby jest klasyczny, no są te czerwone usta, których ja za bardzo nie lubię, ale jest ok. Fryzura? Fryzura no też taka klasyczna, taki koczek upięty, aczkolwiek ten kok też jest w jakiś dziwny sposób taki upięty, taki, no jakieś, to przypomina jak jakieś, nie wiem, gniazdo. Też mi się to nie podoba. No nie, no co tu się wydarzyło? No naprawdę tutaj totalnie wszystko jest nie tak. Heidi Klum założyła stylizację od Nicolasa Jebrana i powiem Wam, że ogólnie podoba mi się w niej. Naprawdę, wszystko tu wygląda ładnie, ciekawie. Stylizacja jest dopasowana, natomiast jest ciekawy element w postaci tych rękawów. I wygląda to naprawdę fajnie. Też biżuteria też stonowana, ale pasująca do całości. Sukienka no niby dopasowana, niby krój taki dość popularny, bo taka syrenka, ale jest trochę ten materiał przezroczysty tak na dole, ale też nie za bardzo, jak w przypadku innych, co już wspominałam na początku. Ale naprawdę Heidi wygląda przepięknie. Włosy klasyczne, makijaż też klasyczny. No, Heidi naprawdę super. Następnie mamy Paris Hilton w stylizacji od Chrome Hearts i Paris wybrała stylizację beżową, taką dopasowaną. Widzę tutaj też takie długie rękawiczki, taką narzutkę też delikatną.
I powiem Wam, że wygląda przepięknie. Tutaj też jest ciekawy dekolt, bardzo głęboki dekolt, ale też no, nie odkrywający za wiele. Także naprawdę podoba mi się ta stylizacja. Cekiny też fajnie tu wyglądają, nie jest ich za dużo. Wszystko jest takie no niby delikatne, ale to też nie jest taka zwykła stylizacja, więc super. Fryzura też ładna, klasyczna. Ta stylizacja jest naprawdę taka no delikatna, kobieca, zwiewna. Są eleganckie rękawiczki, a nagle wielkie przeciwsłoneczne okulary. No, okularów na czerwonym dywanie nigdy nie zrozumiem. Ale kreacja mi się ogólnie podoba. Shakira w stylizacji Etro wygląda naprawdę ciekawie. To jest pierwsze takie moje skojarzenie. Teraz jak się przyjrzałam, to widać, że no ten dół jest przezroczysty i ona ma na sobie body. To jakby jak widzicie to pomarańczowe, to to jest body. I jakby ten dół sukienki no wygląda tak jakby to była spódnica. Może jest to spódnica. Ale powiem Wam, że całość mi się podoba. Ja ogólnie bardziej wolę takie stonowane stylizacje, kolory, ale to zestawienie też mi się podoba, naprawdę. No to nie jest jakoś bardzo przesadzone. No i jest podkreślona piękna figura Shakiry. Nie, no fajnie, naprawdę. Włosy, standardowa Shakira. No Shakira mi się podoba w takich włosach, pasują jej. Makijaż też mi się podoba, też klasyczny, taki neutralny. No super, Shakira jest naprawdę przepiękna. No tutaj wszystko gra fajnie. I na koniec mamy Jennifer Lopez w stylizacji od Stefan Roland. I powiem Wam, że no teraz z Jennifer Lopez są wielkie kontrowersje. Jak śledzicie sprawę P. Diddy'ego, to wiecie, o czym mówię. Ja tutaj nie będę się rozwodzić na ten temat. Ale jakby oddzielmy już te kontrowersje po prostu od tej po prostu stylizacji. I ta stylizacja jest przepiękna. Naprawdę, no Jennifer Lopez jest przepiękną kobietą. Ona naprawdę, no też mając tyle lat, ona wygląda tak młodo, tak przepięknie. Widać też, że ona dba o figurę, dba o siebie. Pomimo tego, że nie wiem, jakby pewnie ma jeszcze jakieś zabiegi, ale jakby te zabiegi nie są przesadzone i ona też na pewno po prostu dba o siebie i pięknie wygląda. I ta stylizacja jest tak przepiękna, ja nie mogę się po prostu napatrzeć na nią. No, Przepiękna kobieta. Bardzo fajne połączenie golfu z tą spódnicą i ta spódnica jest taka połyskująca, taka w cekinach. I ten ciekawy element, tak, na biodrach. Ale to w ogóle nie zaburza jej proporcji. Tutaj jest to wszystko bardzo dobrze przemyślane i to wygląda przepięknie. No super. I też w połączeniu z jej standardową fryzurą i standardowym makijażem. No po prostu cudo, naprawdę cudo. I teraz standardowo na koniec wybiorę moim zdaniem z mojego zestawienia najgorszą i najlepszą stylizację. Najgorszą stylizacją będzie stylizacja Alicia Keys. Tak, no tu się dzieje po prostu za dużo. Jest za dużo, za ciężko, no totalnie tutaj wszystko nie gra, tak jak już omawiałam, łącznie z tą fryzurą. A moim zdaniem najlepszą stylizacją będzie stylizacja Jennifer Lopez. I nie wiem, czy się zdziwiliście, ale no chyba nie, <laughs> bo tak się zachwycałam tą stylizacją. No ale naprawdę jest przepiękna. No i Jennifer Lopez i ta stylizacja. Super, przepiękna. Cudo, naprawdę. Także to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu Wasze zdanie i Wasze wybory, najlepszą stylizację i najgorszą. Jestem bardzo ciekawa. Oraz dajcie kciuka w górę, jeśli filmik Wam się podobał i zostawcie subskrypcję, kto jeszcze tego nie robi. I widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!